Hej i witamy w Wrong Wayu! To jest Falcon P E V zero dziewięć. Zaraz wam powiem więcej na ten temat! Bardzo chciałem też podziękować Electro Street w Warszawie za użyczenie tej hulajnogi. Jeżeli ty chciałbyś sobie kupić taką hulajkę, w Electro Street w Warszawie masz pięć procent rabatu na hasło Wrong Way. Od ostatniej, od ostatniej recenzji zero dziesięć X hulajnogi Falcon P E V bardzo, bardzo mi się spodobały. Faktycznie są nieco droższe, ale za to mają bardzo fajną jakość wykonania i są według mnie dobrze przemyślane. W zero dziewięć mamy koła pompowane, dętkowe. Mamy jeden silnik o mocy sześćset watów w tylnym, w tylnym kole, a bateria z kolei ma pięćdziesiąt dwa wolty i trzynaście amperogodzin. Co to wszystko znaczy? Jeżeli chodzi o przyspieszenie, to w porównaniu do innych mocniejszych hulajnóg, które są u nas na kanale, jest dosyć, jest dosyć wolna. To jest tak, że ona do dwudziestu rozpędza się całkiem ok. Znaczy, to jest tak, że na przykład, że od zera do trzydziestu potrzebuje tyle samo, żeby przyspieszyć, potem znowu od trzydziestu do czterdziestu. Widać to teraz na Drag Racerze. Mamy jakieś siedem sekund do trzydziestu kilometrów na godzinę, potem jest piętnaście z kolei do czterdziestu. Więc ona potrzebuje trochę czasu, żeby się rozhulać, ale jak już jedzie tą wyższą prędkością, to prędkości rzędu czterdzieści na godzinę są absolutnie możliwe. To są prędkości takie jakby przelotowe. Maksymalną prędkość, jaką uzyskałem z górki, z lekkim wiatrem w plecy, to było pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Podczas takiego użytkowania zasięg to jest jakieś dwadzieścia cztery kilometry. To jest, wszystkie dane teraz widzicie na ekranie. Nie jest to wielka ilość, ale może dla Twojej podróży od domu do pracy to wystarcza. Wiadomo, jak będziesz jechał tylko dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, to myślę nawet czterdzieści kilometrów, może trzydzieści pięć czterdzieści kilometrów jest do zrobienia. Hulajnoga ta wyposażona jest też w zawieszenie. Zarówno z tyłu, jak i z przodu mamy zawieszenie. Jest to zawieszenie pneumatyczne. Wygoda jazdy jest według mnie wyższa niż na przykład na Xiaomi M trzydzieści pięć Pro, bo tam w ogóle na przykład nie ma zawieszenia. E, może nie jest na poziomie załóżmy Skywalkera dziesięć S dziesięć H, dlatego że tam mamy jeszcze większe koła. Trochę jest więcej wstrząsów na mniejszych krawężnikach, e, albo większych nierównościach. Można na przykład nią pojechać w lesie, ale nie polecam tego, do, do tego nie jest ta hulajnoga, e, zrobiona, ale no Daniel Grzyb musiał też zaszaleć w lesie.
I never really had a plan in life, just want to go there, want to find some wife, maybe a job, maybe some money. I wanna Do you wanna stay? Really funny, funny.
Co się stało?
What's so funny about me?
No.
You just got kicked out of your house and it's funny? Get out of here.
A chyba na Jerozolimskie są.
And I get out of here, man.
Wracamy? No.
I know where I want to find you anywhere.
Jeżeli chodzi o pozycję, jest tutaj też dosyć wygodnie. Mamy większy tutaj jakby taki deck od, niż, niż na przykład w Ruimie Mini Pro cztery albo Speedwayu Mini Pro cztery. Wysokość kierownicy jest podobna jak w Xiaomi, jak w wszystkich innych hulajkach, jest to sto centymetrów. Niestety nie jest to wyższa kierownica jak na przykład w zero dziesięć X. Do tego jest też oświetlenie. Z przodu mamy takie dwie diody. One są bardziej takie sygnalizacyjne, dużo nie oświetlą wam w nocy, no ale coś tam, coś tam to pomoże. Z tyłu z kolei są też światła pozycyjne oraz światła hamowania. Jak hamujecie hulajnogą, to one po prostu z tyłu mrygają. Muszę powiedzieć, że ten styling zero, czerwony, biały i czarny naprawdę super do mnie przemawia. Zresztą wykonanie jest tutaj też bardzo fajne, no, pasujące od razu hamulce, niestety linkowe, nie, nie hydrauliczne, ale linkowe. No wystarczające, ale troszeczkę trudno chodzą te hamulce, tak? Zawsze fajnie jest mieć te hydrauliczne, dlatego że wystarczy tylko musnąć je i od razu jest mocne hamowanie. Ale właśnie jakość wykonania jest fajna, wszystko jest ładnie wykonane. Tu jedyne, czego mi brakuje, podpórka. Niestety jej tutaj nie ma, jest tylko ten błotnik. On jest plastikowy, nie należy się o niego opierać. Czas ładowania oczywiście zależy od ładowarki, ale z ładowarką, którą ja dostałem, ładuje się jakieś sześć siedem godzin. No dobra, to przejdźmy do kierownicy. Często mówiąc o zero, mówię o jakości wykonania. I bardzo dobrym przykładem jest na przykład kierownica. Jest bardzo szeroka, wygod-, wygodnie się bardzo prowadzi tą hulajnogę i do tego tutaj są takie dwa elementy do składania. Je można dokręcić. Niestety trochę się luzują podczas jazdy, ale przez to jest to jedyna hulajnoga, którą testowałem, gdzie po prostu się te obydwie manetki nie telepią, tak? One są zupełnie na fest. Tak samo mechanizm składania ma jakieś lekkie luzy, ale to jest raczej w tym miejscu niż w tym. I funkcjonuje mega stabilnie, zaraz to pokażę, ale jeszcze raz pokażę to, jak się składają, jak się składają te manetki. Wystarczy tutaj przekręcić, potem trzeba tutaj wyciągnąć i już się składa. Zarówno jedna, jak i druga. I to jest mega praktyczne. O. Możecie też sobie zmienić wysokość tutaj kierownicy, a składa się tak. I waży tylko osiemnaście kilo, więc nie jest taka trudna do przeniesienia.
Jest też wygodna nóżka. Oczywiście jak w każdej hulajnodze mamy też różne tryby i mamy tutaj też ten komputerek, który znacie też z zero dziesięć X. Jest w miarę ok, widoczny w takim świetle, może nie jest optymalnie, ale tak jak ja patrzę z mojej perspektywy, jest to dobrze widoczne. Tutaj sobie się wybiera tryby, znaczy tu się wybiera tryby, tryby są trzy. Em, I z kolei na dole przewijają się różne dane, na przykład woltaż, który bardzo się przydaje. Maksymalnie naładowałem ją tak pięćdziesiąt osiem przecinek jeden woltów, e, napięcia, a jak już macie czterdzieści trzy, to musicie o tym myśleć, że zaraz trzeba będzie się zacząć odpychać, co nie jest aż takie trudne na tej hulajce. Oczywiście są też te następne inne parametry, e, to musicie po prostu zobaczyć sobie w instrukcji obsługi, jakie są tutaj wszystkie rzeczy te ustawienia, na przykład, nie wiem, tempomat, jeżeli nie pasuje prędkość, to wielkość kół i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I z kolei światła też, e, się nie włącza już od dołu, hu-, od spodu hulajnogi, e, i to jest mega fajne, bo wystarczy tutaj wcisnąć dłużej przycisk Mode. Tak samo jak w zero dziesięć X, e, pojawia się ikonka i już się światła świecą. I to jest hulajnoga zero dziewięć. Naprawdę według mnie fajny śmigacz na miasto. Fajne jest to, że są hamulce z przodu i z tyłu, na przykład w Speedwayu cztery tego nie ma, to jest jego przewaga. Przewagą jest wygląd, jedyne czego może mi brakuje kluczyk, to by się na pewno bardzo przydało. Kierunkowskazy tak czy tak uważam, że powinny być w każdej hulajce. A ja teraz na przykład mam plecak, który ma wbudowane kierunkowskazy. Jeżeli chcecie wideo o plecaku, jeżeli chcecie wideo o plecaku, to komentujcie poniżej. A oprócz tego, na takie rozmiary, na taką wagę, jest to według mnie naprawdę fajny sprzęt. Jeżeli nadal tu jesteś, to lajkuj to wideo, subskrybuj. Widzimy się w następnym odcinku i o kurcze, będzie super! <laughs> Znaczy, mam teraz super czas, bo jeżdżę na Z C, na Ninebocie Segwayu Z dziesięć i ojej. Tak właśnie nie mogłem się od wczoraj doczekać, żeby znowu na nim pojeździć. E, no. To zwijam się i jeżdżę na Z C, żebyście jutro mieli fajny materiał.